Hej siema, witajcie w pierwszym tuż to odcinku, w którym właśnie jest, patrzcie, no tak, to spać będzie, jaką będziemy mieć robotę. No słuchajcie, to są quizy. To jest bardzo. Czy radzisz sobie ze stresem? Tak, czasami nie. Szukam przygód. Tak, czy szukam przygód? Szukam przygód to złe. Czy jesteś zorganizowany? Tak, chyba nawet zbyt bardzo. Mam to, co mi potrzebne. Staram się korzystać ze wszystkiego. Mam porządek. Nie. No czasami za bardzo nawet. Wiecie, tak, to prawda. Czy masz w pokoju porządek? Czekajcie. Tak, mam porządek, chyba. Dajmy, że tak. Dajmy, że tak. Czy boisz się ludzi przy... Czy boisz się ludzi brzydzisz? Nie, nie. Tak bardzo strasznie nie, to normalne zjawisko czasem. Tak, czasem nie. Tak, to normalne zjawisko. Czy masz na biurku porządek? Tak. Czasami, więc tak.
Robert, zabierz siebie.
Jaki? Widzimy się po krótkiej przerwie. Dobra, i słuchaj, teraz. Dobra. Co tu piszę? Jak przedmiot jest twoim ulubionym? Biblia, geografia, języki, nie lubię szkoły. <laughs> Matematyka. No języki bardzo lubię, obydwa chcę. Chcę tego i tego. <laughs> To prawda. Jak jest twój ulubiony kolor? Czarny, czerwony.
Dodatkowo?
Tak.
Który case na telefon podoba ci się najbardziej? Czy co? Który case? Nie wiem. A, takie. Widzimy się po krótkiej przerwie. Zaznaczyłem to i patrzcie. No, idziemy dalej na dół. Która dziewczyna podoba ci się najbardziej? O, to jest trudne. To jest bardzo ładna, to też. <laughs> Chyba najbardziej tam się powinien. I to też bardzo. Ale to najbardziej. Który chłopak podoba ci się najbardziej? Nie, to jest... Idź. Żaden. Czy lubisz odrabiać prace domowe? Jeżeli z biblioteki, no to tak. Lubię coś z związami. Nie, przepraszam, tak. Nie lubię. Czy masz chłopaka lub dziewczynę? To tylko nie i nie chcę. Tak. Widzicie? Czy masz jakieś hobby? No to tak sporo. Tak naukę nie. Tak sporo mam hobby. Czy jesteś uczciwy? To zależy. Tak, uczciwy zawsze. Ale co jest co to jest? Czy chcesz pracować? Tak. Chcesz do pracy zarabiać. Ile masz lat? 6, 8, ponad... <laughs> Nie ma tu odpowiedzi na moje. Bo to... Ja mam... Nie, bo ja mam... Już, tak, ja mam 8. Czy lubisz oglądać filmy? Tak, lubię. Nie to na faktach, tylko filmy. Nie żartuję. Czy lubisz czytać? Zależy co. Czy lubisz czytać? No tak, lubię. Nauczyciel. Co? Co? Zobaczymy w przyszłości, czy już to spełni.
Nie, to jest naprawdę, to jest niedobre. Oni mi teraz spojrzeli. Nigdy ja nie. Ja tym wszystkim na pewno nie zostanę. Nie, nie chcę. Zostanę. Gdybyś mógł użyć tylko jednej służby, to byś im dał. Ja bym sobie wziął elitę, który może wybrał nie chwały właśnie, mądrości, władzę, mądrości, jeszcze tego. Co te dwa? Ale nie wiem, te dwa.
A teraz będzie
Lubisz, jak myślisz, jak zachowaliby się twoi przyjaciele, gdybyś że usłyszeli twoje imię? Chcieliby być nad twoim dokonaniem, chcieliby usłyszeć więcej historii o twoich przygodach, tekst, ale uśmiechali nam tobie, nie obchodzi mnie, co o mnie myślą inni. To tak, to było najlepsze dalej. Orzeł czy reszka? <laughs> Reszka, orzeł. Ale orzeł, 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 orzeł. Reszka to jest pycha. To nie reszka. No dobrze, reszka to nie pycha, tylko zło. Zmień. Zresztą, przegramy. Zmierzch czy świt? Zmierzch, świt, świt, świt. Ale świt naprawdę. Na który lekcję czekasz najbardziej?
Pamiętaj,
Wszystkie misje ważne. Wszystkie są ważne. Tak. Gwiazdy czy księżyc? Ja bym sobie wziął tak księżyc. Jak chcesz zostać zapamiętany? Wspaniały, mądry, dobry, odważny. Dobry, mądry i odważny. Biały czy czarny? Szachy! To ja wolę być białymi. Wtedy można dać szybcieka łatwo. W prawo czy lewo? W lewo, w prawo. Ja bym sobie poszedł w prawo, bo jestem praworęczny.